Dziś jesteśmy na ognisku u Łysego i śpiewamy sobie tak! Ukraino! Dostaliście od nas wiele, często na warunkach lepszych niż my sami. To nie zazdrość, to złość, że bez wdzięczności! Powiedzmy to głośno, to Polska, nie Ukraina. Nasza ziemia, nasza krew, nasza duma nieskalana. Niech historia mówi prawdę, niech naród pamięta. Kto swą ziemię szanuje, ten jej nigdy nie oddaje.
Ukraino, dostaliście od nas wiele, często na warunkach lepszych niż my sami. To nie zazdrość, to złość, że bez wdzięczności. Powiedzmy to głośno, to Polska, nie Ukraina. Nasza ziemia, nasza krew, nasza duma nieskalana. Niech historia mówi prawdę, niech naród pamięta, kto swą ziemię szanuje, ten jej nigdy nie oddaje. Tu od wieków płynie krew, za tę ziemię, za nasz chleb. Nie oddamy, nie ustąpimy, wolność za nasz gniew. Nie chcemy, by dzieci w szkołach musiały uczyć się waszego języka. Co było, nie zginęło, pamięć wieczna płynie w nas. Jeśli w sercu masz ojczyznę, niechaj każdy broni swego schronu. Nie uciekaj! Walcz o swą ziemię, nie szukaj tarczy w cudzym domu. Kto się podpisuje pod tym, ten krzyczy. Powiedzmy to głośno, to Polska, nie Ukraina. To dumny i waleczny kraj. Ziemia sercem i krwią przodków broniona. My jesteśmy jej dziećmi, to w naszych rękach los jej cały. Niech zabrzmi dzwon, głos narodu, to nie puste słowa. Nie będziemy już milczeniem, to nasz kraj, nasz los, nasza wiara. Powiedzmy to głośno, to Polska, nie Ukraina. To siedzi u nas, pamiętajcie, nienawidzimy barw czerwono-czarnych. Kto je wzniesie, zostanie surowo ukarane. Tu od wieków płynie krew, za tę ziemię, za nasz chleb. Nie oddamy, nie ustąpimy, wolność za nasz gen. Każdy gość, chciany czy też nie, na tej ziemi stąpający, niech wie, że wielu z nas gotów umrzeć za ten kraj. Fundamentem tego kraju honor, miłość i odwaga.
Wierni tej ojczyźnie staniemy na gór szczycie, przepłyniemy rzeki silne, nie zastanawiając się ani chwilę.
Nie ma miejsca na zwątpienie, kiedy naród w jedność rośnie. Nie oddamy swej wolności, nie ustąpimy przed nikim. Powie każdy, kto w to wierzy, że Polska nie zginęła i nie zginie, bośmy Polakami Zawsze byli i będziemy. Powiedzmy to głośno, to Polska, nie Ukraina. Jeśli serca do walki nie masz, to po wojnie wróć do siebie. Zostaw naszą ziemię, wdzięczny los za podaną dłoń, niech zabrzmi prawda. Polska żyje w naszych sercach, nie pozwolimy jej zatracić.
Powiedzmy to głośno!